Cześć ludzie, witam w kolejnym nagraniu. Jak widzicie, zacząłem w tym samym miejscu, gdzie ostatnio skończyłem. Dobra, idziemy dalej. Powtarzam, nie mam zielonego pojęcia, gdzie tu kurwa teraz iść. Więc... Przeskoczmy wodę, idziemy tu. To jest jakaś mapa. E! Nie chcesz się kurwa wykąpać? Chodź. Kąpiel czeka. Nosorożec, bo śmierdzisz. Ej, nosku, chodź tu. Nosek! Mówię ci, że śmierdzisz. No. Haha, chodź tu, no chodź. Nosek. Będę sobie mnie walić, dostanę śmierci. Mam tyle kurwa życia, że... Kurwa. Dobra, nieważne. Ubity. O kurwa, chyba nie, nie musiałem go do czegoś użyć. O ja pierdolę, chyba tak. No nic. Spójrzmy na mapę. Popatrzyliście sobie, to świetnie. O kurwa, można pływać, ale fajnie. No nic. Tosik odnaleźliśmy. Aha, no dobra. Tylko bez rozwalania tych to nic nie da. Z tego co wiem, jest moc tupania, coś takiego, to można to jebnąć. Co my tu mamy? Nabieramy powietrza i płyniemy. Jeśli sobie wzięliście tą moc co ja, to macie teraz przyspieszone pływanie, tak jak ja. Jakieś miny, miny, ajajajajaj. Dobra, płyniemy dalej. Mamy jakieś jebut, jebut, jebut. Nie mam pojęcia, gdzie tu kurwa jest, ile mam tlenu. Fajnie by było się dowiedzieć, ale no cóż, się nie dowiem. Bo nie wiem. Dobra, jebut. Płyniemy znowu. Nabieramy tlenu. Nabieramy tlenu. No i się kurwa idziemy utopić. Mniejsza. Idziemy teraz w prawo. Tam jest kamyczek do wzięcia. No, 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 kapnij, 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 kapnij. No, kapnij. Nie da się tego złapać, ludzie. Tego gluta się nie da, tak jak tam. Sprawdzone.
To się kurwa nie da. Dobra, jesteśmy tu, tam gdzieś się jakoś tak, no. Tu tego nie, tu nie, ten tak nie, tak nie, tak nie, tu nie, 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 nie da się, kurwa mać. Dobra, no to trzeba rozdać punkty. Zdobyliśmy go, to trzeba go gdzieś kurwa wsadzić. O, damy go tutaj, potem już trzeba dwa, dobra. A na to trzeba trzy znowu. No teraz nie wiem, co to w ogóle jest, więc na to zbiorę. Wasze przechodzenie czy coś w tym stylu. Nie wiem, zresztą nie czytałem tego. Dobra. Tędy się tam nie dostanę, bo to jest zbyt ładnie pokazane, że tam się można dostać. No to idziemy na to z powrotem. Zdążyłem! Nie wiem po co. Wracamy i płyniemy. Z Bożą pomocą. Nabrałeś powietrza, to świetnie. Pływaj, pływamy dalej. Jeszcze nie wiem, po co ja tam byłem. Ja, to tutaj ten... O, widzicie, widzicie, jaki kurwa sekret wam na iOS pokazuje? No. Płyniemy z powrotem. Okej, no to znowu nabierzemy powietrza trochę. Chociaż nie wiem, gdzie to się kurde patrzy, ile ma się tlenu. Wolę nie ryzykować, że nagle mi kurwa go zabraknie. Dobra, bierzemy tlen. Ciekawe, czy tak od razu ładuję cały. Tutaj mnie chyba też jeszcze nie było. Okej, dobra. Możemy wyskakiwać. Kąpiel udana. Aj, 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 aj. Dobra, jest życie, jest impreza. A to znowu tam. O, dobrze, dobrze. Dobrze wiedzieć, bo bym nie zauważył. Kurwa, co? Ej, ja nie... Kurwa, no. Dobra, jest fontanna, jest impreza. Okej, wyszłem tutaj. Co my tu mamy? Mamy drogę, której jeszcze nie mogę rozwalić samemu. Tam coś jest. Dobra, idziemy w prawo. Okej, idziemy do... Kurwa, tu też jest to samo, no nie. Aha, no dobra. Gdybym wtedy w sumie wyszedł. Gdybym tam czegoś nie, coś nie rozpierdolił. No dobra, płyniemy tutaj.
Nie wiem, czy tak się sejwuje, czy nie, ale dobra. Mam nadzieję, że tak można save'a zrobić. Bierz tlenu i płyń dalej. Dobra, wychodzimy. Chodź. Coś, coś mi mówi, że jesteś mi potrzebny. No chodź tu, chodź, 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 chodź. Ej! Wracaj. O kurwa, ile można się prosić. Chodź tu. Chodź tu. Jak cię kurwa chuju piznę, tylko kurwa raz zobaczysz. E, to chyba nie działa. No ja cię kurwa i tak się dokopię kurwa. Czy tak kurwa kopasz, spadniesz. No zjeżdżasz, jedziesz cwelu na dół. W sumie, po co ja to zrobiłem? Nieważne, idziemy tutaj. Tutaj kurwa w sumie też nie dojdę na dół. Więc idziemy gdzie indziej. Mam mapę przecież, no jasne. Aha, no to idziemy w prawo. Mam wszystko zebrane, mam. No to idziemy w sumie kurwa w prawo. Jak widzicie, się trochę, no cóż, w porównaniu do poprzednich filmików, tak się trochę fajnie zielono zrobiło. Nie wiem jak wam, ale mi się to naprawdę podoba. Nie doskoczę, dobra, nieważne. Idziemy dalej. Mam do wody. Co to jest? Coś jest gdzieśkolwiek? A, to to na mogę nawet na poprzednim. Gdy woda zabijała wziąć. Okej, dobra. Widzicie, jak teraz jest bezpiecznie? Jak coś się stanie, wpadacie do wody, a nie na nogi. Mniej bólu, mniej trosk. E, jedno, no dobra, jak jedno, no to idziemy. He? Co jest? Ej, Sezamie, otwórz się. Kurwa, otwierać! Policja! No nic. Oni też nie otwierają. No dobra. Trzeba wyjść znowu do góry.
Fuh, dobrze nie trafiłem. <laughs> Nie, co ja zrobiłem? No dobra, płyniemy jeszcze raz tędy. Dobra. Tutaj już, wiecie, widziałem gdzie są, no to chciałem od razu załatwić jedno i drugie. Tutaj bym nie wyskoczył jakoś to... Nie, nie, nie da szans. Nie ma żadnych kurwa szans. Nie no, tu już bym mógł skoczyć, ale dobra. Tak się szybciej idzie z skokami. Szalej co do woli, bo nie wiem, czy jeszcze nie być potrzebny. A, chyba nie. Ale go kurwa ujebałem. Tu jest jakaś piękna rzecz, czyli tu dodatkowa moc. Ja chcieć do góry, okej. Udało się. Tak, już tu? No. Przypadkowo znowu bym coś zaje- <laughs> zjebał, bo bym kurwa to pominął. Ale dobra. Bieremy, co jest do wzięcia. I oto nowa moc. Co to jest? Eee, spację plus S. Okej, widzicie? Już mogę samemu otwierać. Mówiłem, że coś takiego będzie, mówiłem. Ale to jest standardowa moc w takich grach, tupnięcie. Niestety na to to nie pomaga. Chyba że... Aha, tak się robi. Teraz jarzę. Po co kurde są gdzie, gdzie takie pierdolniki. Da się półtupnięcie w górę? <laughs> Chyba się nie da. No dobra, glucie, przydałbyś mi się. Chciałem sprawdzić, co to jest u góry. Ej, ty glucie, kurwa, dobra, nieważne. Idziemy dalej. Siup na dół. No co jest? No jebut, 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 jebut. Otwieraj. Chyba nic nie daje.
Ja, to nic nie daje. No dobra. Co ja tu kurwa mam zrobić? Tak w ogóle. Walenie nim o ściany nic nie daje. Zabić go? Po prostu? Może jeszcze. Zabijajmy, to się trzymajmy. No jebut. Co? O to chodziło? No dobra. Chodziło o to, żeby go zabić. No dobra. Mniejsza o to. Jak widzicie, jak standardowo jesteśmy totalnymi mordercami i w ogóle psychopatami. Nawet w takiej gierce jak ta. Nie wiem jak wy, ale ja się z tego cieszę. Zawsze wolałem być psychopatą niż kurwa ofiarą losu. Dobra, tutaj nic, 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 nic. No to śluba i go stąd. Wiemy, gdzie mamy z tym iść, czyli na drugi koniec. Tutaj jest kolejny fant. No, chcesz jeszcze raz? No to chodź. Chcesz jeszcze raz? No to chodź, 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 chodź. No i więcej kurwa mi tu nie podskakuj. No dobra. Co my tu mamy? Wodzia na dole. Ja czy ja tu kurwa kiedyś nie byłem? Tak, ja tu kurwa już raz byłem, no ale dobra. O, ludzie, pamiętacie to? Jak moglibyście zapomnieć? No dobra, idziemy dalej. Pajączek już wisi, czeka, no to sobie zasejwujemy. I nie pozwolimy mu czekać. Pajączek z głowy. Łap, skurwielu.
Dobra, potem mówiąc, nie mam pojęcia, gdzie teraz mam iść. Mam dojść gdzieś tam. Okej, no dobra. No to idźmy jakąś inną drogą niż poprzednio. Idźmy na dół. Ja, tam coś jest? Ja już myślałem. Dobra, idziemy na dół. No już wam pokazywałem, jak stamtąd wziąć kamyczek. O, zapiszmy sobie. Jest lepszy save. I śluba i go! I śpi alkohol! No, i jesteśmy kurwa na miejscu. Czyli nie wiem, po chuja chcę iść tędy. Które nie muszę. Mogę iść. W sumie muszę iść tędy. <laughs> Srał się pies. Dobra, idziemy tędy. O. Widzieliście, jak dobrze tędy poszłem? Nie, no dobra, tam jest życie u góry. O, i widzicie, kolejny fant się znalazł. Zawsze trzeba iść jakąś inną drogą, a nie no tą samą. Dobra, co za mnie, otwórz się. No i dobra, płyniemy teraz tamtą. Chcę zabrać trzy, żeby zobaczyć, co to jest za umiejętność taka nowa. O! O kurwa, amunicji brakło. Kurwa mać! Te, glut, mam nadzieję, że masz dla mnie fanta. Akurat mi fantów potrzeba, kurwa nie. Dobra, może tu gdzieś jest. Fanta, potrzebuję, kurwa nie, znaczy nie chodzi mi o napój fantę, tylko o kamyka. Jak widzicie, już hardkorowo gram. To jest zły znak, bo zawsze mnie wtedy zabija. Ale no cóż, potrzebuję kamyka. Bez kamyka tutaj nie wrócę. No dobra, gdzie znaleźć kamyka? Najprostszym sposobem będzie go znaleźć tutaj. Skakując, no, no cóż. Tu, się same naładują. I już macie kamyczki na kula. Teraz wracajmy.
Jebana ropucho, chce ze mną zadzierać? No, żeby to było kurwa przedostatni raz. Okej. Sezamie, otwórz się. Zapisujemy. A widzicie, jestem na samym początku gry. Tam się jakoś w sumie nie dostanę nadal, chyba że tu jest jakieś latanie. O, pamiętacie to miejsce? No to co? Czujmy się jak na początku gry. Idziemy, idziemy. Jeden skok tylko był. No dobra, nieważne. To się da fajnie rozhuśtać. Tam do góry chyba się da wyskoczyć. Tam jest taki fajny kamyk. O kurwa. No. To trzeba to jakoś rozhuśtać porządnie. Tak, raczej tego nie rozhuśtam. Nie, nie będę nawet próbował jeszcze tam wskoczyć. Może później będzie jakaś tam walka. A ja się teraz męczę niepotrzebnie i wtedy czas marnuję. Okej. Pamiętacie to wszyscy na pewno, jak tędy biegaliśmy wcześniej. Fajnie było, nie? Tak na początku takie wszystko proste było, nie trzeba było nic kombinować. Wszystko padało na strzała. O, tu możemy wyjść do góry. O kurwa, kamień tam był, ja go nie wziąłem. No, kamyczek się zawsze może sprzedać. Widzicie ludzie? Da się tam już wyskoczyć? Da się. No i co mamy? Co mamy? Kolejnego kamienia. I są trzy, tak jak chciałem. Więc save. Dajemy to coś. Nie wiem, co to jest konkretnie. Co to w ogóle daje. Ale no, no cóż. Może być coś fajnego, może być coś gównowartego. Idziemy dalej. Tym śladem. O, i tu będzie kolejny drop, którego mam zamiar zdobyć.
O, widzicie, jak miło i przyjemnie. Jak się idzie inną trasą. A. Dałoby się tam skoczyć? Dałoby się, no to świetnie. Miło, przyjemnie. Sówka ma wpierdol. Miło i przyjemnie. Oczywiście, ale sówka i tak ma wpierdol. No i widzicie, trzeba sobie pobiegać czasami, też się idzie zdobyć gdzie indziej, się rozglądać. Tu jest dużo fajnych rzeczy pochowanych. Ale no nic, tym miłym akcentem zakończamy to nagranie. Bo sobie nic kurwa nie mogę włożyć, teraz trzeba po dwa levele. Cześć ludzie!